Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Ja siemanko, z strony ja Filip, witam was w kolejnym filmie na moim kanale z Cruish Ship Tycoon. Tak widzowie, Cruise Ship Tycoon, taka spokojna gierka. Widzowie, w tej grze chodzi o to, żeby budować swój statek. Widzowie, co ja zbudujemy? Może wyłączę muzykę, żeby nie było praw autorskich. Ale widzowie, będziemy grali bez dźwięków, ponieważ tutaj są prawa autorskie. Ale widzowie, jest tak. Od samego dołu. Tutaj to raczej zostawimy spokój. To się sobie zostawimy w spokoju. To piętro. Lecz to sobie trochę, widzowie, pomęczymy. Piętro. I zaraz, przepraszam, mam lagi. Widzowie. Teraz musimy włączyć czat i zbudować. Pierwszy pokój. Rooms. Widzowie, single cabin. Ale weźmiemy z kabinami. To w ogóle 15, 50 tysięcy na start. Widzowie, to postawimy sobie 4 kabiny pojedyncze. Takie o. Dobra, 6. 6 pojedynczych kabin. Widzowie. I double kabiny. Widzowie. Taka czy taka? Tak, taka, widzowie. Tutaj postawimy sobie kolejne 3 pokoje. Tutaj, widzowie, wleci single cabin. Widzowie. Tutaj, tak. Tutaj, widzowie, a tutaj wleci łazienka. Nie wiem, czy łazienka wleci, ale widzowie, tutaj byśmy dali krew kabina. Może nie tego. A dobra, co i tak damy, widzowie. Tutaj dalibyśmy patrumy. Dobra, taką, takiego. Tutaj. Widzowie, dalibyśmy. Widzowie, te podwójne kabiny bym dał tutaj jeszcze takie dwie. Dobra, tutaj pojedynczą. Ja bym dał. I tutaj wlatuje pojedyncza kabina z łazienką. Widzowie. Tutaj usuwamy to. I to piętro jak na razie mamy skończone. Czyli pokoje.
Widzowie. A to wam głośniej mi laguje, widzowie. Tam lagi. Okej, widzowie. Więc teraz przejdziemy byśmy, ale pierw tutaj mam taki wylądek. Widzowie. Ale kamera, policja, proszę. Proszę wezwać policję, kamera mi się zepsuła. Widzowie, tutaj byśmy dali i takie coś. Nie, nie to. Nie to doniczka, to doniczka. Dlatego jest droższa, jest ładniejsza. Tak tutaj. Tutaj, widzowie, tu i tu. Byśmy dali i to usunęli. Widzowie. I teraz takie tutaj leżaczki. Widzowie. Ja tutaj byśmy dali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Widzowie, tak się szykuje, tak wygląda pierwsze piętro. Widzowie, czas na drugie. Drugie, widzowie, piętro. Nie trzecie, halo, policja. Lagi są naprawdę wielkie. Widzowie. A, i minusem tej gry jest nie sama gra, bo ja tę grę osobiście bardzo lubię. Tylko minusem jest tutaj to, że ta gra nie ma update'ów. Od strasznie dawna. Bo aż rok. Widzowie, a więc do gry. Tutaj dodamy trochę taco. Taco, taco. Napiszcie w komentarzu, kto lubi z was taco. I takie dwie budki wlecą. Taka pizzeria. Widzowie, pizza. Widzowie, halo. Halo. Lagi. Widzowie. Tutaj dajemy pizzę. A tutaj dalibyśmy pizzę, widzowie. Tak tutaj. Tak szczerze. Tutaj albo nie. Jak dalibyśmy sam burgera tutaj. Widzowie. A tutaj, widzowie, pizzerię dalibyśmy. I pięknie. To teraz tylko musimy tu pododawać trochę stołów. Tylko będę dał te łódki, bo już trochę kasy nie mam, bo te są droższe. Nie. A. Te są te tańsze.
Widzowie, lagi są. Mam lagi. Mój komputer od rana dzisiaj wchodzi. Tylko od 7. Jeżeli dalibyśmy takie, czyli dwa stoliczki, i dalibyśmy tutaj taką, ale to usuniemy. Widzowie. Tam usuniemy to. Lagi, widzowie. Oraz są. Jest usunięte. Teraz, widzowie, bierzemy i kontynuujemy. Widzowie, skoro tak bardzo ta gra chce, żeby tutaj było, to niech tutaj będzie. Widzowie, myślę, że to byłoby tyle. A, jeszcze byśmy tutaj dodali. Ale widzicie, to teraz jest tyle z tego piętra. A, jeszcze jedno. Widzowie. Tutaj tak na dziobie. Takie tutaj dwa, takie stanowisko. Dobra, widzowie. Teraz lecimy tutaj. I najważniejsza rzecz. Tutaj, a mianowicie, po co był ten? Daliśmy ten poczwórny dałem. Widzowie. A mianowicie po to. No bo tutaj w tej zakładce jest Branch Control. Jest ten Branch Control, widzowie. I tak tutaj dodalibyśmy jeszcze tutaj takie monitorki tak obok. O, widzowie, tak. Dalibyśmy tutaj taki pojedynczy, o taki kontrol. Widzowie, i tyle z kontrolów. Widzowie. I teraz tutaj różne zabawy. Zabawy. Widzowie. Lagi mam. A widzowie, nie wiem, który raz to powtórzę, że mam lagi, ale mam lagi. I tutaj będzie zabawa na świeżym powietrzu. Też w środku jakby padało. Takie dwa. I też takie dwa. Tutaj gigantyczne szachy. Widzowie. Ale nie tutaj w sumie, widzowie, będą te szachy. Przeszkadzają w ogóle.
Dobra, widzowie. Tutaj robimy dwie sztuki szachów. I też robimy dwie sztuki szachów. Widzowie, i robimy też hot tub. W środku. A tutaj takie. Ja wiem, ten statek będzie brzydkim statkiem. Ale po prostu nie mamy pieniędzy. 50 tysięcy, żeby zrobić cały. A tutaj bara zrobimy, widzowie. A w samej górze. Tak tutaj, widzowie, byśmy to zrobili. A nie jesteś nas, widzowie. Więc co? Dalibyśmy jeszcze jakieś upiększy. Albo... Dobra, widzowie. Dodalibyśmy jeszcze tą rzecz. Ja tutaj tylko... A tutaj, widzowie, zobaczmy, czy się zmieści gdzieś. Ale zmieści się. Tutaj, widzowie, zrobimy takie jeden. Sobie. I teraz możemy już wyjść. Cancel Manager, ale tutaj też edit mode też może być. Że język mi się plącza. To jest tutaj krew. Krew, czyli załoga po angielsku. Tutaj oficerzy. Tutaj kapitan i oficer i cleaning. Czyli on będzie nam sprzątał. Widzowie. Więc teraz możemy zrobić rundę. Stworzyć. Od portu, widzowie. To będzie pasażer. Refuel. Resupply. Widzowie. I on będzie leciał tutaj. Ale tak, widzowie, tak żeby nie można usuwać, widzowie. A nie, tak się da. Tutaj będzie, nic nie będzie, gdzie tylko pasażerowie będą, widzowie. I to się miało taką rundę, widzowie. O, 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 o. Widzowie. Tutaj to będzie miał, widzowie. Nie będzie miało to aż tylu punktów. To będzie miało mniej punktów, to będzie mniej skomplikowana droga. Zróbmy tak, tak i tak i tak. Dobra, widzowie. To nie będzie takie skomplikowane. Refuel i supply. No i tak się prezentuje droga.
Zadokujemy, widzowie. Tutaj, widzowie, teraz wychodzimy z menadżera. A tutaj już, widzowie, kapitana, albo kapitankę, jak kto woli. Tutaj teraz wchodzimy ponownie w menadżer. Tym razem w Passengers. I o nie wiem, pasażerów. Widzowie, i tutaj 2 na 3, 700 i sobie za samym statku musi być więcej tych podwójnych, bo dodaję 1000 za 4. Widzowie? Więc też tutaj możemy już menadżer runs. Tutaj już jedzą widzowie. Aktywujemy widzowie. I minus 10, ale to minus 10 to nie jest minus 10 kasy, bo a zobaczcie widzowie. To jest tych, no, brzydka. Sobie i też coś, co jest fajne w tej grze. Coś, co ja osobiście, to jest jeden z aspektów, dzięki której pokochałem tą grę. Drive Ship. Widzowie, możemy sami kontrolować. Tylko nie możemy mieć kapitana. To działa, widzowie. Tylko mamy kapitana. Więc to nam nie zadziała, widzowie. Więc my w ogóle płyniemy. No i nie wiem, czy płyniemy. Jak znaczy to obadam wprost. Co ja screena robię na miniaturkę. Windows print screen. Ja się widzowie miniaturki. Widzowie, oni naprawdę tutaj grają. Bo on gra sam. O, i jesteśmy, widzowie, 2000. Nie wiem, co on robi, ale gra sam. Tutaj właśnie typiara skończyła właśnie. O, i co grają? Gra w gigantyczne szachy. Halo, posprzątaj ze sobą, widzowie. O. A posprzątaj ze sobą. A dobra, no to kabiny wyglądają tak. To jest Jim Hall, płacisz tysiaka. Dobra. Widzowie. A ja śpią teraz, bo jest noc. Dobra, widzowie, tutaj... A, i też to jest fajne. W trakcie, gdy płyniemy, widzowie, tylko nam się paliwo zużywa. O! Tutaj można tutaj zrobić łóżko. Nawet na, nie na creative, tylko na budowaniu. Sobie i teraz Wallsy. Widzowie. I glass door. I proszę bardzo, widzowie, i mamy. Mamy cały statek, widzowie. Wybudowany. Więc my teraz sobie płyniemy, płyniemy. Widzowie. A widzowie, i co naprawdę ja się kręcą. Mamy super jumpa. Widzowie, kiedyś to chyba jakoś inaczej było. Widzowie! Widzowie! Help! Jesteśmy pod wodą. Ale pod wodą się nie dusimy. To jest śmieszne. Widzowie, inaczej można to zrobić tak. Nie chcecie się męczyć. Ship, onboard. Chodzi sobie na kogoś statek. Chodzi sobie na swój statek. Się w ogóle da chodzić po kogoś statkach. Widzowie. I idziemy teraz tutaj do tych drzwi i pani sterująca. To tak wygląda ster. No do Titanica stera to jest nie jest podobne, widzowie. Ale tutaj nawet dwóch sterników w jednym. No widzowie, i to są od śrub, te tutaj po bokach, te pod tymi czarnymi, a to jest do skręcania. Scott. Mary. Widzowie, oczywiście pozdrawiam wszystkich na serwerze. Widzowie. I o tak, więc płyniemy sobie i to jest życie. Widzowie. To jest życie kapitana statku. Widzowie. I pozdrawiam tych, którzy pływali statkiem w prawdziwym życiu. Takim jak my teraz płyniemy. Widzowie, tutaj popłyniemy i zakończę film w tym momencie, gdy będziemy już tutaj na tym porcie. Widzowie. Ja musiałam zacząć nowy klip, zostawić sobie łapkę w górę. Was to nic nie kosztuje, a mnie to tylko motywuje. A, widzowie. Jak chcecie drugi odcinek z tej gry, to napiszcie w komentarzu.
Ja od razu będę nagrał drugi odcinek, widzowie. Tylko od razu, bo ja nagrałem coś na zapas, widzowie. Od razu wrzucam na później. I to się nie da zatopić statku. Będę sobie próbować. A wam się nie uda. Widzowie. O, kanał Kozak. Widzowie, tutaj jest. Na prawie najlepszym statku. Jestem do trzecim. Widzowie. A i skąd to wiem? Ja nie ograłem tego na słuch, ja to na mokro ogrywam. Ja wiem dokładnie, co tutaj jest. Ja znam tą grę. Ja po prostu ją nagrałem tylko dlatego, bo ja ją lubię. To jest jedyny powód, dla którego nagrałem tą grę. Nagrywam. Bo się nie skończyłem. Widzowie, a z niej będą dwa odcinki. Nie wiem którego, ale na pewno w tym tygodniu. Ten, znaczy nie w tym tygodniu. Nie no, w tym tygodniu, widzowie. Sobota będzie. Ten film. Drugi. Właśnie nagrywam jeden po drugim, ale ja już nagrywam na zapas. Więc kolejny odcinek z tej gry będzie w tą teraz sobota, bo mam już będzie chyba Minecraft. Będzie, widzowie. Na właśnie, bo ja wyjeżdżam w ogóle 12 i na 12 w tym tygodniu. Ale teraz mnie nie będzie na YouTubie, ale filmy będziecie mieli. Spokojnie, widzowie. A więc, widzowie, my to pływamy tutaj. W ogóle, widzowie. Ej, czy w ogóle da się w ogóle usiąść? Nigdy nie próbowałam usiąść. Widzowie, a tutaj jest kapitan. K. Tutaj są tutaj. Tylko tutaj pracowników nie ma, widzowie. Life of Pizza. To jest, tak wygląda, widzowie, do burgerów. Tutaj patrzcie. Sobie jak zwykle w każdej grze daję wam z Robloxa odcinku, będziecie mieli w opisie tryb. Tak się nazywa. Nazwa. A nie. Nie będzie link, ale będzie nazwa. Tutaj, patrzcie, jest tutaj pizza. Tutaj tam są też takie ten. I tutaj tak wygląda I drugi tak samo. Widzowie w sumie. Sobie idziemy na samą górę, bo już widzę na mapce małej, na mini mapce, że już dopływamy. Że my już jesteśmy. Co i teraz i też jest miejsce, gdzie zaatakujemy. I to jest w ogóle mini mapka, które możemy zrobić sobie pod M. Widzimy nasz kurs. Widzowie. Więc już my dokujemy. Gdy zadokujemy ten statek, już będzie koniec filmu. O, czyli teraz. I widzowie, widzicie, zarobiliśmy 9000. I widzowie, więc do następnego odcinka, czyli jutro, widzowie. Więc do następnego filmu, do widzenia i pa!
On and on we'll go.